Cześć, witam Was na kanale A Ty Grasz. Ja nazywam się Paweł Różański i dzisiaj chciałbym w formie vloga porozmawiać na temat między innymi kolekcjonowania i co się dzieje ogólnie z dzisiejszym rynkiem gier. Zapraszam. Tak, słuchajcie, jak na wstępie, jak i na miniaturze opisane, słuchajcie, co się dzieje z dzisiejszym rynkiem gier. Co będzie z naszym kolekcjonerstwem? To jest ciekawe i nietypowe zagadnienie w dzisiejszych czasach, dlatego że mamy erę remasterów, mamy erę remake'ów, mamy erę przeportowywania gier, które tak naprawdę szczycą się, szczyciły się nie małym sukcesem, niejednokrotnie oczywiście, ale dlaczego nie ma nowych gier? O co tutaj chodzi? Zacznijmy sobie od samego początku. Chciałbym zacząć, za, chciałbym zacząć może, może inaczej. Chciałbym zacząć o temacie kolekcjonerstwa. Wiem o tym, że jest dużo świeżych widzów, nowych widzów, patrząc na statystyki kanału. I słuchajcie tak, musicie wiedzieć jedną rzecz, że ja jestem w zasadzie kolekcjonerem póki co, póki co, tak w pazurkach powiem, na dzień dzisiejszy kolekcjonuję głównie gry z konsoli od P S trzy, później cztery i później P S pięć. Te trzy generacje głównie zbieram. I dlaczego? O co chodzi? Dlaczego myślę, że to jest w porządku, czy nie w porządku? No właśnie, słuchajcie, zacznijmy sobie od konsoli PlayStation trzy. PlayStation trzy, jak wiemy czy nie wiemy, może tak lekko sobie przypomnimy, wychodzi, PlayStation trzy wyszła rok czasu po tym, jak Xbox trzysta sześćdziesiąt już zaczął nową epokę, nowy, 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 nowy czas w gamingu. Bardzo ważny czas, gdzie przechodziliśmy z telewizorów analogowych na cyfrowe, tak? Już mieliśmy złącze H D M I. Za mną, jak widać, telewizor, tak? Już oczywiście nowoczesny, ale wtedy to nie było takie oczywiste. Nie każdy coś takiego miał i nie każdy sobie zdawał z tego sprawę, jaka jest wielka różnica, jeśli chodzi o grafikę. Jeśli chodzi o wyświetlanie grafiki z danej konsoli, głównie chodzi właśnie wtedy, głównie chodziło wtedy o Xboxa trzysta sześćdziesiąt. Chociaż pierwsze Xboxy trzysta sześćdziesiąt miały jeszcze wersje, wejścia analogowe, tak? Można było sobie normalnie na cincze to podłączyć. Faktycznie można było tak zrobić. Później już to, to się oczywiście zmieniło, ale nowa generacja rozpoczęła faktycznie ten nurt takich gier, które pokazywały naprawdę dużo. Naprawdę dużo była różnica między P S dwa a P S trzy, no to słuchajcie, naprawdę różnica jest kolosalna, ale głównie za sprawą odbiornika, czyli nowej technologii wyświetlania obrazu. Cyfrowego wyświetlania obrazu. Słuchajcie, tak, przede wszystkim dlaczego, dlaczego ten vlog tak się nazywa i dlaczego i o co w nim chodzi. Chciałem wam powiedzieć, co myślę na temat czasów, które są dzisiaj, bo zwracało mi kilka osób mi zwracało uwagę, że nic nie mówię ostatnio o kolekcjonowaniu i nic nie mówię ogólnie o grach, tylko same jakieś takie nowinki z Z jakichś tam światów internetowych. Słuchajcie, ja też muszę nagrywać takie rzeczy. Ja chcę się rozwijać. Jak wiecie, kolekcjonerów jest ile jest. Ja nie mówię, że to jest coś, coś złego, czy coś, czy, czy coś dobrego, ale czasami muszę wtrącić temat, który mnie też interesuje oczywiście. To nie jest tak, że robię to dla zasięgów tylko i wyłącznie. Owszem, jest to ważne, żeby zasięgi były, bo też dzięki temu nowe osoby przychodzą, tak? I, ale ważne też jest dla mnie to, żeby nagrywać po prostu dla was, tak? Żeby nagrywać dla was treści, które są ważne i nietuzinkowe. Od samego początku nagrywałem, nagrywałem same zakupy gier, co też mi ostatnio zwrócono uwagi, uwagę, że po co się pcham w inne tematy. Ja się nie pcham w inne tematy, ja po prostu nagrywam to, co bym chciał nagrywać. Więc tak, przede wszystkim, dlaczego, za, dlaczego na dzień dzisiejszy, dlaczego mówię na dzień dzisiejszy, to od razu jeszcze dopowiem. Na dzień dzisiejszy dlatego, że kolekcjonerzy lubią zmieniać swoje zdanie. Naprawdę, to jest tak czasami, że może się dojrzewa do jakiegoś tematu, może dojrzewa się do jakiejkolwiek decyzji jednak, no nie wiem, tego nie wiem. Aczkolwiek ja zbieram od platformy PlayStation trzy, dlatego że czuję mocną nostalgię w tym temacie. Dlaczego? Jak ktoś, na, jak ktoś ogląda ze stałych widzów, to wie, na czym moje materiały, to wie o tym dobrze, że ja, mia, nie, ja nie miałem swojej P S trzy na początku, jak ona wtedy wyszła, tylko miałem sąsiada w blokowisku, gdzie mieszkałem, który często wyjeżdżał za granicę. Pół roku go nie było łącznie w roku, a druga, dru-, drugą połowę był w Polsce. Po prostu jeździł na różnego rodzaju zbiory i tak dalej i tą P S trzy, którą miał, posiadał, pożyczał mi po prostu na ten czas, jak go nie było. Dzięki temu mogłem ugrywać gry, których nie mogłem ugrywać na pececie. Ekskluzywy. Tym się właśnie zaraziłem głównie, tak? Już tak całkiem wtedy głównie, jeśli chodzi o kolekcjonerstwo i też ogrywanie różnych, przeróżnych gier. Pamiętamy sytuację, gdzie mieć kompa, który wyświetlał naprawdę w dobrej jakości gry, no to był problem. Trzeba było wymieniać niejednokrotnie jakąś grafikę, trzeba, trzeba było dokupić ramu. To było uciążliwe. Często było na przykład u mnie w komputerze, nie wiem dlaczego tak się działo, ale do samego końca, kiedy używałem swojego kompa z lat po dwutysięcznych powiedzmy już nawet, czyli jeszcze era PlayStation dwa, jeszcze nawet można z, troszkę liznąć P S jeden, ale były takie czasy, w którym miałem komputer, coś, nie wiem, czy coś miałem uszkodzone, do dzisiaj tego nie wiem, już nie, nie, na pewno nie, nie, nie jestem w stanie tego zweryfikować, czy na płycie głównej miałem jak, jakąś wadę, nie wiem, aczkolwiek było tak, że często z biblioteką DirectX miałem problem, czy z OpenGL-em, który trzeba było doinstalowywać, prawda? Często było tak, że właśnie nie mogłem tego doinstalować. Nie wiem, nie wiem po dziś dzień, dlaczego tak się działo, ale nie było mnie stać zmienić sprzęt. Jeżeli już coś dostałem od rodziców, taka ogólnie w Polakach jest bojaźń, nie? Do dzisiaj takie coś, że, że jak coś nie działa, no, dobra, to tak bokiem, bokiem, chociaż powoli się już uczymy tego, co na zachodzie, nie? Że, że, że jednak coś tam się należy, jakaś gwarancja, czy, czy... No, ja bym oddał wtedy na gwarancję, no to, to nie jest tak jak dzisiaj, że dziesięć dni mamy komputer z powrotem u siebie, tylko to trwało miesiąc, miesiąc czasami dłużej, zanim cokolwiek się udało na gwarancję, czyli zostałbym bez komputera, więc się męczyłem.
Tak, konsola to jest po prostu wygoda i, i, i nie ukrywajmy tego, po dziś dzień jest tak, że przeróżne konsole, przeróżne, z jakiejkolwiek stajni, nawet można powiedzieć tutaj o Nintendo. Nintendo Switch ma to do siebie, że bardzo fajną rzecz zrobił, że można grać po prostu, na, z handhelda można zrobić sobie, można zrobić sobie konsolę stacjonarną. To jest bardzo lubiane u mnie w domu, bo tam jest Mario przede wszystkim. Mam dzieci, które bardzo lubią taki, tego typu gry, jakieś tam właśnie platformówki. Na Mario to jest, to jest chyba, no, no, to jest ikona, tak? Ikona gamingu. No ale stety czy niestety można ogrywać tylko i wyłącznie na Nintendo. Oczywiście w legalny sposób, tak? No bo są różnego <laughs> rodzaju sposoby, gdzie można ogrywać to Mario na, na czymś innym, a na emulatory różnego rodzaju i tak dalej. W porządku. Słuchajcie, powiem wam tak. PlayStation trzy dlatego, że tak jak powiedziałem, nostalgia i miałem do tego dostęp i były bardzo fajne gry, których wcześniej nie znałem na komputerze, tak? Nie będę teraz ich dzisiaj wymieniał. Później jest konsola PlayStation cztery, które gry są wydawane do dzisiaj. Po dziś dzień są wydawane i są to nowe gry, które są wydawane w dalszym ciągu na P S cztery. Dlaczego? Słuchajcie, moim zdaniem to jest tak, że PlayStation pięć, bo te gry też zbieram, a zaraz do tego myślę, myślę, że dojdę, bo mo- może nie zapomnę dojść do tego. Gry z PlayStation cztery dalej wychodzą i dalej są produkowane, jeśli chodzi o najnowsze tytuły, dalej są wydawane. Jest na pewno oczywiście jakiś tam nakład inny niż na P S pięć, ale te gry po prostu wychodzą. Dlaczego ja je zbieram? Słuchajcie, przede wszystkim tak, trzeba sobie, trzeba się znowu cofnąć, bo moje preferencje, o których chciałem dzisiaj powiedzieć, to jest przede wszystkim P S trzy, P S cztery, P S pięć, tak jak powiedziałem, ale dlaczego? Mamy już, wiadomo, Day One Patche, mamy prze, przeróżne do, rzeczy trzeba doinstalować, tak? Jakieś tam, jakieś tam plansze czasami nawet się, się, się dogrywają, zdarzają się takie gry. Ale mi się wydaje, że jak już wejdziemy całkiem w tą sferę cyfryzacji, czyli całkiem w sytuację, gdzie gry będą tylko i wyłącznie cyfrowe, to jeszcze jakiś czas, znaczy jakiś czas, na pewno długi czas, spory czas, będzie taka sytuacja, w której te patche będzie można do tych gier jeszcze zasysnąć z internetu, że tak śmiesznie powiem. Ale faktycznie wydaje mi się, że tak będzie, no na pewno, zresztą na pewno tak będzie, no słuchajcie, na, na pewno nie będzie tak, że oleją nagle wszystko zamykamy, wszystkie, wszystkie P S Store w ogóle, jeśli chodzi o jeśli chodzi o dodatki nawet, wydaje mi się, że nie. Zobaczcie, jak P S trzy dalej funkcjonuje, sklep da, dalej na Vita coś tam można kupić. To wszystko działa, to wszystko działa, to wszystko jest, zresztą internet. No, no dzisiaj ciężko sobie wyobrazić życie bez internetu i tak samo ciężko sobie wyobrazić grę bez internetu. Często, często, gęsto, tak cały czas często mówię, no bo faktycznie bardzo często tak jest, że gry po prostu mają w sobie już nierzadko, a nawet brakuje fabuły, tak jak w Call of Duty niektórym, już są takie gry, w których nie ma fabuły, a są przecież ogrywane tylko i wyłącznie przez internet. Niestety, bardzo mi przykro z tego powodu, to też muszę wtrącić, że Diablo chodzi tylko przez internet. Musisz mieć internet, tak samo Gran Turismo, musisz mieć połączenie, kurczę, tutaj z tyłu za mną, aj, ruszę, bo coś się tutaj, tak, żeby do wyłączenia doszło, nie doszło.
To są gry, które wymagają akurat internetu. Tutaj ciężko się z tym zdziwić lub nie, no nie wiem, słuchajcie, aktualizacje faktycznie tutaj, jeśli chodzi o dodatki różnego rodzaju do, do Gran Turismo, są ogromne, są duże, naprawdę tu się w tej grze dzieje i są to wszystko darmowe rzeczy już w grze. Kapitalny, kapitalny tytuł, który polecam, ale tak tylko chciałem wtrącić. I o co chodzi? Dzisiaj mamy, słuchajcie, co ja myślę? Właśnie dzisiaj mamy taką, taki czas, tak często zerkam, bo widzę tutaj swoją kolekcję z boku. Lubię to, tak? Lub, lubię się patrzeć na te gry i dzisiaj mamy tą erę remasterów i remake'ów. Czy to jest takie do końca złe? Słuchajcie, jeżeli mają, mają, mają produkować gówniane gry, to moim zdaniem, tak jak dla mnie na przykład, bo ja nie jestem graczem, który gra dwadzieścia cztery godziny na dobę, tylko tak jak już kiedyś wspominałem na swoim kanale, nie jestem casualem, ale też nie jestem takim zatwardziałym, mocnym graczem, który, znaczy, no nie wiem właśnie jak to nazwać, możecie sobie to sami nazwać w komentarzu. Są to, ja, ja jestem taką osobą, która gra około dwunastu do czternastu godzin tygodniowo, bo to jest mniej więcej godzina, dwie godziny dziennie, więc no razy siedem no to nam, nam, nam wychodzi powiedzmy jakieś czternaście, czternaście godzin, tak, maksymalnie, bo tą godzinę zawsze znajdę dziennie, a czasami nawet dwie, a czasami nawet trzy zagram, więc to się powiedzmy jakoś reasumuje. Co te godziny pokazują w ciągu tygodnia? Mm, co pokazuje takiemu graczowi, co pokazuje takiemu kolekcjonerowi? Słuchajcie, większość na pewno spędzam czas nad kolekcjonerstwem. To, to, to tak. Dlaczego? Jak można spędzać czas na, na kolekcjonerstwie, skoro gry sobie leżą na półce i, i no i tyle, tak? I nic się z nimi nie dzieje. No właśnie to jest nieprawda, nie jest tak do końca, że, że, że tu się nic nie dzieje, bo to trzeba naprawdę cały czas tu pielęgnować. Dzisiaj pokażę coś, co pokazywałem dawno, ale kilka osób faktycznie, może nawet kilkanaście już, Poka- napisało do mnie, dlaczego nic nie ma o kolekcjonerstwie, dlaczego nic nie ma o grach, które mam na, na, na półkach, tylko tak są pozostawione same sobie i w ogóle nie mówię na temat tego, jak ja właśnie myślę na temat kolekcjonowania i w ogóle. Stąd jest ten vlog, to jest vlog, to nie jest odcinek, żeby pokazać nie wiadomo co, tylko żeby z wami porozmawiać. Takie odcinki są ważne, wiem o tym, że dla, dla niektórych to jest nawet wręcz już klasyka na tym kanale. Tak, tak, tak już nieraz ktoś powiedział, więc ja sobie zdaję z tego sprawę, rozumiem, więc staram się coś takiego zrobić. Słuchajcie, dla tych, którzy są nowi, bo wiem o tym, że ciężko się cofnąć do filmów, w których jest tam już ponad dwieście chyba, czy tam coś pod trzysta chyba, nie wiem, no jakoś tak odcinku, no sam nie wiem, <laughs> na kanale. W każdym razie, słuchajcie, tak, mm, ja wszystkie moje gry czyszczę. Wszystkie moje gry staram się pielęgnować, żeby to wszystko ładnie, pięknie wyglądało, żeby to było dobrze zrobione, żeby to było naprawdę takie zadbane, żeby było fajne. Aktualnie jestem w dalszym ciągu budowa-, jestem podczas budowania swojego pokoju gamingowego, który już powoli będę kończył, ale niestety ostatnie sytuacje, które były u mnie w domu, no nie pozwalają na to, żeby to dokończyć tak, żeby wam pokazać. Mógłbym już na dzień dzisiejszy wam pokazać ten pokój, ale no nie byłbym z tego zadowolony, tak? Po prostu, więc proszę o wyrozumiałość. Jak już pokażę, chociaż to nie jest duży pokój gamingowy, ale chciałbym każdy detal umieścić w taki sposób, aby był po prostu z tego naprawdę zadowolony. Wtrącę sytuację taką, że Dzisiejsze czasy, ok, jeszcze raz to powtarzam, są, są czasem, gdzie jest era remake'ów, remasterów, no i też przeportowywania gier. Czy to jest dobre, czy to jest złe? Dla mnie jest na pewno dobre. W, w niektórym, w, w niektórych momentach, dlatego że wiele, że wiele gier ja jeszcze nie ograłem, a mam je w folii na przykład i szkoda mi je rozpakować. Mogę sobie przejść na cyfrę, co to jest chore trochę, no ale mając jaki, jakiś tam pakiet, no słuchajcie, ja sam świata nie naprawię. To nie jest tak, że, że, że ja sam to coś, coś z tym zrobię, chociaż mnie to gorąco wkurza, mocno mnie to wkurza, lubię to słowo mocno, ale no taka jest prawda, często jest, żeby coś ograć, mam na coś ochotę, na przykład ostatnio Technomancera chciałem sobie odpalić i mam go w folii, mam nawet dwie folii <laughs> i no kurczę, no trochę mi szkoda było rozpakować, więc sobie wziąłem cyfrę, bo cyfra akurat jest. Tak samo jest z innymi sprzętami, tak samo jest z padami, które kolekcjonuję, tak samo jest z konsolami, bo również to ko- kolekcjonuję, prawda? Dużo z nas kolekcjonuje. Na grupie atygrasz na Facebooku, do której serdecznie zapraszam, sporo jest osób, którzy kolekcjonują konsole, gry, przeróżne sprzęty gamingowe, naprawdę, które nam pomagają w takim jestestwie, tak naprawdę można powiedzieć, bo my w, dom, w domu, może nie tyle rodzinnym, bo na pewno nie, ale w otoczeniu nawet u kumpli, tak jak ja mam blisko czterdzieści lat, no to nie mogę spotkać, znaczy nigdy nie spotkałem jeszcze kumpla, który się zajmuje tym co ja, czyli kolekcjonerstwem i ogólnie graniem w gry w tym wieku. Raczej to każdy rozmawia o Netflixie, czy jakiś tam fajny, fajny serial dodali, czy jakieś, jakieś nowe odcinki są w serialu. Owszem, ale na temat gier pusto. Więc właśnie stąd ten kanał też powstał. Stąd ten kanał, stąd to zainteresowanie musiało popłynąć dalej, bo tego chciałem po prostu, żeby z kimś porozmawiać, żeby się nawet doedukować od, od tych, którzy wiedzą lepiej ode mnie, prawda? Bo takich ludzi, ludzi jest masa. Ja nie jestem omnibusem, ja się dopiero tego uczę, ale chcę to wykonywać, chcę się tym zajmować. W dalszym ciągu, w dalszym ciągu będę chciał, dlatego że to jest bardzo fajna rzecz. Czy gry stanieją, czy gry w ogóle będą do kosza? Ostatnio też taka osoba, która mnie zaczepiła, że Paweł w komentarzu, po co ci te wszystkie gry, jak zaraz cyfra wejdzie i to wszystko będzie do wyrzucenia. Słuchaj, jest, słuchaj, albo może słuchać w liczbie, w liczbie mnogiej. Przez jakiś czas, i to kupę lat, już nie było winyli w ogóle nowych w sklepach. Winyli, jeśli chodzi o muzykę, tak? Nośnik, nośnik audio. Oczywiście, w porządku, dzisiaj do wszystkiego wracamy. Dzisiaj to jest normalne, że idziemy do sklepu, do jakiegoś tam, prawda, elektromarketu powiedzmy, i są normalnie adaptery. Można kupić, są adaptery na półkach. To już to jest nie do pomyślenia jeszcze pięć dziesięć lat temu nawet. Tego już nie było, to już dawno o tym zapomnieliśmy, były same płyty C D. Dzisiaj kupujemy spokojnie płyty C D, idziemy do, tego, do, do takiego Empiku, czy nawet w Empiku też kupi, kupujemy winyle. Najnowsze płyty przez zespoły jakiekolwiek wydawane są na winylach. Do tego wracamy. I wy uważacie, że gry na płytach, gdzie można spokojnie day, przez, bez Day One Patcha zagrać większość tych, które mam koło siebie, czyli ponad dwa tysiące tutaj jest gier i spokojnie większość z nich można ograć, czyli praktycznie możemy grać całe życie, <laughs> no bo jak żebyśmy chcieli wszystko ograć, to raczej nie zdołamy tak szybko tego grać, a możemy grać bez internetu. I uważacie, że te gry kiedyś pójdą na śmietnik i nie będzie można z nich korzystać? No ja uważam właśnie inaczej, że to kiedyś też wróci. Teraz się to powoli kończy ta era, ale No właśnie, może będzie jakiś nowy nośnik. Dajcie znać w komentarzach, czy uważacie, czy, a czy uważacie, czy chcielibyście może, żeby powstał nowy nośnik jak płyty. No bo faktycznie no płyty to już na dzień dzisiejszy troszkę za, za wolny przesył danych jest i tego wszystkiego. Może, może by powstał jakiś, nie wiem, kartridż nowy, bo no wiadomo, dysk S S D jest na, na podobnej zasadzie. Zresztą kiedyś też tak to tłumaczono i tak faktycznie z technicznego punktu widzenia było. Z dyskietek i z tego wszystkiego kart pamięci dużo szybciej się dane pobierają i dużo szybciej to można, można odtwarzać, odświeżać i tak dalej. Faktycznie, bo z płyty to idzie no siermierznie, można powiedzieć. No i też te płyty mało, mało zajmują, znaczy mało mają w sumie miejsca, nawet taka stu gigówka, żeby zrobić, nie wiem, czy to by mi się opłacało, ale stu gigówka Blu-raya kosztuje coś około chyba czterdzieści złotych z tego co pamiętam, bo ja czasami Ja czasami kupuję takie płyty do, do, do archiwizacji różnego rodzaju materiałów, tak? U siebie na przykład zdjęć i tak dalej. To kupuję faktycznie setki, mam nagrywalkę Blu-raya taką zewnętrzną i, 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 i sobie nagrywam, ale to już może, może na kiedy indziej. Czy uważacie, że coś takiego ma w ogóle sens, tak? Tak jak mówię, winyle są w dalszym ciągu produkowane, C D-ki z audio tak samo, płyty dalej z grami oczywiście są. Raz bardziej napakowane tymi danymi, raz mniej. Wiemy dobrze sytuację, znamy z Call of Duty, gdzie mamy tylko <laughs> sam installer na płycie, ale płyta jest. No takie oszukanie, ale faktycznie fizyczna, no tak, fizyczna wersja gry jest. Ja uważam, że kolekcjonerstwo to jest piękna sprawa i wątpię w to, że nie powstaną właśnie firmy i do tego chciałem, do, do tego chciałem nawiązać głównie, że już są takie firmy przecież, ma, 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 mamy przecież firmy, które wydają, wydają gry, których normalnie nikt nie wydawał, prawda? Słuchajcie, ja uważam tak, że gry będą wydawane i taki film będzie po prostu coraz więcej, bo jest to dobry deal dla tych osób, os-, osób, które w dalszym ciągu będą te gry kupować. Mało tego, będą i, i są te gry numer, na, na przykład mogą być numerowane kiedyś, tak? Może być jakiś nakład i dzięki temu kolekcjoner będzie mógł sobie tą płytę, płytę z daną grą kupić. I może dzięki temu też na tej płycie faktycznie będzie dużo więcej danych, będzie bardziej to jakoś tak dobrze zrobione, tak? Że faktycznie tych jakichś day one patchy może nawet nie będzie, może będzie to bardziej taka właśnie sfera, sfera y, ekskluzywności tego danego nawet y, tego danego przedmiotu, tak? Że będziemy go posiadać. Dobrze znamy Baldur's Gate'a trójkę, który wyszedł, który jest kompletny na płycie. To, <laughs> tam jest, tam jest wszystko, tam day one patch to jakiś tam, no, no wiem faktycznie, że jest, bo nad, ostatnio o tym rozmawiałem z kimś, ale to jest raczej forma taka, żeby coś zaktualizować, zaktualizować dosłownie, nie wiem, nie wiem co, ale to nie są jakieś patche, które zajmują po, po, po setki gigabajtów, nie? Tak jak ma się to w większości chyba dzisiaj już gier, no właśnie na P S pięć, nie? Może w większości, nie, źle powiedziałem, w wielu grach tak jest, bo w dalszym ciągu też są gry na P S pięć, które nie wymagają tego, aby zagrać nie po prostu i nawet niektóre można spokojnie ukończyć, niektóre, źle powiedziałem, po prostu można je ukończyć. Takie sytuacje się zdarzają, to jest normalnie, normalnie normalne, <laughs> że tak powiem. Dobra, chciałem jeszcze wtrącić jedną rzecz, bo kolekcjonerstwo to też jest na tyle piękna sprawa, inaczej można tracić czas, żeby nie grać.
Na czyszczenie, na przeglądanie, sam rytuał. Słuchajcie, tak samo jak płyty winylowe. Cały czas się będę tego czepiał, bo powoli wchodzimy właśnie w taką erę, że potrzebujemy rytuału, tak, rytuału. Wkładamy, bierzemy sobie z półki płytę. Bierzemy płytę z półki, czytamy sobie okładki, ja bardzo lubię to robić. Manuala sobie przeglądać, zanim tą płytę włożę do napędu i ona się, zanim się zainstaluje, no to ja sobie przeglądam, co tam jest, co tam jest napisane, co tam jest w ogóle przedstawione, jak to wygląda. Czasami są bardzo ładne ilustracje, które później spotykamy w grze. To jest pewnego rodzaju rytuał. Tego potrzebujemy. Gracze starsi to mają, młodzi tego nie mają, młody to ma w nosie. Włącza sobie grę po prostu cyfrową i ma to, i ma to daleko w poważaniu. Ja tak nie mam i większość z nas również tak nie ma. Przynajmniej na moim kanale, bo zauważyłem. I na grupie atygrasz, tak? Również tak jest właśnie, że, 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 że na tym Facebooku faktycznie często spotykamy dzięki temu wie, wie, więcej ludzi, którzy mają podobnie zbzikowane w głowie, nie? Na, na, na temat kolekcjonerstwa i w ogóle zbierania jakiegokolwiek konsol i całego tego sprzętu gamingowego. Słuchajcie, mm, chciałbym wtrącić jeszcze, jak ja, dla tych nowych bardziej widzów, może też, no tak, raczej tak, tych, tych, tych nowych, bo były pytania od nowych osób, to, ale dobra, ale to w czym ty tak, dlaczego te niektóre płyty tak się tutaj świec, świecą na tym, w tym moim pokoju, tak? Słuchajcie, to są protektory. To są protektory, je się zamawia normalnie. Jest taka firma Invisible Black, ja ją promuję, bo jest dobra. Ta firma jest po prostu dobra, ja z nimi współpracuję. Dzięki temu też macie zniżki, jak, jak chcecie kupić u nich na, na, gru, no Boże, na grupie, na, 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 na stronie invisible black kropka p l dokładnie, to macie zniżkę dziesięcioprocentową wpisując atygrasz w tak jakby chyba kodzie rabatowym, z tego co pamiętam. To przychodzi w takiej formie tutaj, to jest dokładnie pięćdziesiąt, pięćdziesiąt sztuk w takim woreczku tych protektorków, a o co chodzi? O co chodzi, już Wam mówię, już Wam tłumaczę. Oj, tu leci coś. A, pok- dobra, mam, pokażę tutaj na przykładzie FIFA. Dużo osób nie lubi FIFA, to ja specjalnie pokażę. <laughs> Bo ja zbieram steelbooki. Steelbooki też wchodzą do takich tych standardowych właśnie protektorków. I jeżeli wy patrzycie na moją półkę podczas materiałów, które przekazuję do was, to one się mogą czasami świecić. Tak, one się czasami świecą, bo po prostu się światło odbija. Bo one są w protektorkach, coraz więcej ich jest. Ja nie pokazuję tego, ile tych protektorów dochodzi, ale powoli już mam prawie całą kolekcję zapełnioną w protektorach. Fakt faktem, słuchajcie, to jest, nie jest to tania rzecz, nie? Nie jest, nie jest to tania rzecz, ale jeżeli ktoś chce zbierać na przykład, bo dużo ludzi tak robi, żeby nie tracić tyle środków swoich, swoich pieniężnych, to w, stara się w te protektory ubierać gry, które są naprawdę bardzo, bardzo wartościowe lub bardziej wartościowe od tych takich jak za dwadzieścia trzydzieści złotych, nie? No różnie ludzie interpretują to, naprawdę różnie ludzie chcą to robić. Ja staram się wszystkie zapakować, dlatego że nie wiem, czy wiecie, ale Ja mam bardzo mało takich gier tak naprawdę na dzień dzisiejszy patrząc, które na pewno mniejszość mam gier takich, które są bardzo tanie, tanimi grami. Staram się jednak już dzisiaj, bo kiedyś było dużo pakietów można było kupić w, w, w internecie. Dzisiaj jest nas, nas kolekcjonerów i też zbieraczy, i też inwestorów coraz więcej, więc te gry się wypłukują, wypłukują się dosłownie z, z internetów, więc ciężko jest dostać jakiś fajny pakiet, więc jest zbieranina, tak? I czasami jest tak, że ktoś specjalnie nawet dzisiaj dodaje, czego wcześniej było ba-, bardzo mało, że jest jakieś ogłoszenie, na ogłoszeniu jest tylko jedna gra, którą chcesz, ale musisz kupić całość, bo ktoś chce sprzedać całość i koniec. No i wtedy musisz albo kupić, albo nie, bo kalkulujesz, tak, że dobra, to sprzedam, tam to sprzedam, okazuje się, że to nie jest sprzedane później i leży na półkach i mamy jakieś duble lub gry, których nie chcieliśmy na, nie chcieliśmy na przykład mieć w kolekcji. U mnie jest takich gier dosyć sporo, ale to z samego początku, gdzie kolekcjonowałem. Dzisiaj to jest raczej forma wyboru i raczej wybieram tytuły, które faktycznie mają, mają prawo bytu u mnie na półkach, bo nie tyle, że zauważyłem i nauczyłem się, czy, czy, czy stwierdziłem, że faktycznie nie ma sensu zbierać takich gier, które są, niektórzy to nazywają siano na półkach, czy jakieś tam zapychacze, ale mm, tego się nawarstwia, tak? Faktycznie, jeżeli się poważnie traktuje temat, to tych gier przybywa i później mamy z tym problem, żeby je przechowywać. Problem ma każdy kolekcjoner z miejscem, ale faktycznie no jest, jest coś takiego, jest takie prze, prze, przeświadczenie i no i to faktycznie tak to działa, nie? Że, że, że trzeba z tym miejscem uważać i raczej wybierać to, co by się raczej chciało. Zresztą nie można komuś dyktować, każdy ma swoje preferencje i każdy ma swój sposób na kolekcjonowanie, na zbieranie. Ja gorąco polecam to, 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 to ten cały, można go nazwać też biznesem, no bo dzisiaj patrząc na to, co się dzieje na różne, różnego rodzaju, różnego rodzaju stronach czy, czy, czy kanałach też właśnie na YouTubie, to faktycznie jest to dosyć spora sprawa, no, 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 spory, spory interes, dużo ludzi na tym zarabia pieniądze, dużo ludzi na przykład nie handluje, tak jak ja, każdy ma swoje preferencje. Ja mam preferencje takie, że zbieram P S trzy, P S cztery, P S pięć. Wracając do gier, które dzisiaj nie wychodzą, no bo ja to tak nazywam tą właśnie erę, tą nową taką, że po prostu gier nie ma, nie? Nie, nie wychodzą gry. Wychodzą stare gry, które się powielają. Cały czas są, jest era remasterów, remake'ów i przeportowywania gier. Ostatnio, słuchajcie, tak muszę wtrącić, bo wiecie co, ja, ja nie lubię gier takich filmowych, które gdzieś jest bardzo dużo filmów innych. Tak naprawdę nie lubię, ale są wyjątki. No Metal Gear Solid, no w porządku. No i też jest Until Dawn. No właśnie. Co powiecie i dajcie znać w komentarzu, co myślicie na ten temat, bo ja tą grę widziałem. Ja tą grę widziałem na P S pięć, no i ona była na P S cztery wyszła. Słuchajcie, to jest bez sensu. Until Dawn super wyglądał. Horror, tak, oczywiście, no ale taki bardzo, bardzo filmowy, tak naprawdę większość tam jest filmów niż, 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 niż samego grania. Ale, ale, ale słuchajcie, jak i po co robić tego typu, tego typu zagrywki, że z P S, PlayStation cztery niedawno ta gra przecież wyszła i już jest, no, jaki remake, Chryste Panie, to jest, to jest, no dobra, to nie jest przeportowane, bo jest faktycznie, no ładniejsze to jest, ładniejsze to jest, ale po co, jak ona na P S cztery już fajnie wygląda? Chodzi o to, żeby sprzedać produkt, mi się to właśnie nie podoba. I co myślicie w tym temacie, bo era cyfrowości no nadciąga. Ja sam świata nie zmienię, że czy kupię tam to, czy tamto, siamto, nie ma to znaczenia tak naprawdę, bo ja sam świata nie zmienię, jestem za mały, nie mam w ogóle wpływu, nawet ci duzi nie mają na to wpływu. To jest marketing. Marketing, zarządzanie tym wszystkim, to jest kasa. Im chodzi o kasę. Gry się produkuje po to, żeby zarabiać pieniądze. A oni z pudełek pieniędzy, no muszą się troszkę jednak podzielić z wytwórnią i tak dalej, i tak dalej. To wszystko, wszystko kosztuje. A jak się kupuje bezpośrednio o nich cyfrową wersję, to mało tego, że nie ma pośredników, to tej kopii nikomu nie pożyczysz. No bo jak? Konta sprzedaż? Nie da się tego zrobić. Znaczy, no, no da się, na upartego się da, ale to nie o to chodzi. Uważam, że ten czas, który jest dzisiaj, będzie bardzo mocno pamiętany dla tych osób, które są na przykład, mm, bo my już starsi, tak jak mamy, mówię, pod czterdzieści lat, no to my już taką, to takie coś przerabialiśmy, że były te przeskoki graficzne i to wszystko. Dla was młodych teraz, którzy są na przykład nastolatkami, co tak jak my kiedyś byliśmy, to teraz ten czas będzie bardzo, bardzo mile wspominany, że jeszcze były gry fizyczne, że jeszcze były gry, gdzie wkładałeś sobie płytę i mogłeś zagrać na PlayStation. Za, myślę, dziesięć lat już tego nie będzie. Już będziemy, już będziemy to wspominać w takim, w takim właśnie ciepłym, ciepłym gronie osób, które faktycznie jeszcze to pamiętają i będą powstawać nowe grupy na Facebooku, może już nie na Facebooku, na czymś innym, ale znowu dalej będą grupy, które będą właśnie jak to kiedyś było, prawda? I, i, i nośniki fizyczne. I dalej będziemy się tym dzielić, dalej będziemy czerpać z tego radość, dalej będziemy to zbierać do, do kolekcji. Wiadomo, że pewne gry już się zutylizują same z siebie, bo y, bąbelki, często tak się mówi, że dzieci, nie? Bąbelki, no tak, <laughs> ja się z tego śmieję, to jest fajne określenie. Bąbelki będą niszczyć już powoli, te kopie się będą same z siebie niszczyć i w końcu u samych kolekcjonerów te gry zostaną. Nie wiem. Porozmawiajmy o tym. Zapraszam na Facebooka, na grupę atygrasz, gdzie jest pełna kultura, tam możemy sobie spokojnie, spokojnie się możemy odnieść do tego typu tematów i możemy o tym porozmawiać, bo to jest bardzo fajny temat. Właśnie w tym bardziej teraz, w tej erze remasterów, remake'ów, gdzie cholera, no wychodzą gry tylko i wyłącznie te, te, które były. Czy to jest złe? No tak jak wcześniej też jeszcze dopowiem. No słuchajcie, dla mnie jak nie grałem w, w jakąś grę, bo ja nie jestem, mówię, takim graczem, który gra dwadzieścia cztery na dobę, ale, ale, ale też nie jestem casualem. W każdym razie jak w coś nie grałem, no to lepiej zagrać na P S pięć w jakimś tam remake'u, chociaż słabo na to patrzę, bo ja raczej wolę zagrać w gorszej szacie graficznej i na oryginalnej konsoli, gdzie ta gra wychodziła, no ale to jest już moje takie, jakieś takie moje zboczenie. Mnie się to nie podoba, że nie ma nowych gier. Na pewno każdemu się to podoba. I co to, co to Sony robi teraz? No nie wiem, no mają, mają przede wszystkim, przede wszystkim mają to, że są praktycznie sami na rynku. Xbox nie pokazuje nic ostatnio. Nie wiem, nie mam pojęcia, wy też nie wiecie. Nikt tego nie wie, tylko oni wiedzą, albo sami może nawet też nie wiedzą. <laughs> W każdym razie Xbox już, już, już przegrał tą generację, to już widać. Dali sobie może już spokój. Są jakieś wzmianki o nowej konsoli Xboxa? Nie wiem, jeszcze nie do końca wiem, o co chodzi, więc nie będę o tym mówił. Ja was zapraszam do komentowania, do łapek do góry przede wszystkim, też do komentarzy, subskrypcji właśnie też, subskrypcji, żeby to wszystko rosło, bo to motywuje mnie, tak, żebym więcej nagrywał.
Chcieliście, dużo osób się faktycznie ostatnio podpisało pod tym, żeby tak w sumie taką klasyką tutaj walnąć, jeśli chodzi o materiał, czyli taki typowy vlog, vlog moją, mój taki monolog do Was, tak? Także jeszcze raz zapraszam, łapki do góry, komentarze, subskrypcje. Do następnego, cześć!